Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Tak naprawdę poświęcam go wyłącznie sytuacji epidemiologicznej związanej z tym, co się dzieje w Nowym Sączu. Wszyscy znamy sytuację ogólnokrajową, wiemy, jakie decyzje są podjęte. Od jutra jesteśmy, cała Polska jest strefą żółtą, dodatkowo dochodzi konieczność noszenia maseczek także na zewnątrz, czyli we wszystkich miejscach publicznych. Natomiast sama sytuacja w Nowym Sączu, jeżeli chodzi o liczbę nowo zakażonych, nie wygląda źle, ponieważ ostatnie dni to zakażenia rzędu kilku lub kilkunastu najwyżej osób. W skali Polski to naprawdę nie są złe wyniki. Jednak oczywiście każdy taki wynik rzutuje później na sytuację w otoczeniu tej osoby i między innymi taka sytuacja niepokojąca powstała w pierwszym liceum. Tam są również oczywiście osoby, które uczą się, pochodzą i mieszkają w powiecie nowosądeckim, ale ze względu na to, że już cztery klasy realizują naukę w trybie zdalnym, wczoraj i dzisiaj pojawiły się nowe przypadki osób zakażonych. Trzech pracowników pedagogicznych jest także zakażonych COVID dziewiętnaście, a trzydzieści procent nauczycieli przebywa na zwolnieniach chorobowych. Duża część osób jest odsunięta w formie kwarantanny od pracy. W związku z tym dzisiaj po konsultacji z sanepidem oraz oczywiście z dyrekcją szkoły podjąłem decyzję, że na dwa tygodnie cała szkoła, całe pierwsze liceum przejdzie do trybu zdalnego nauczania. Mam nadzieję, że spowoduje to wyciszenie akurat tego ogniska zachorowań. Oczywiście przez ten czas nauczyciele będą poproszeni o prowadzenie zajęć zdalnych. Przez ten czas oczywiście nastąpi pełna dezynfekcja całej szkoły, a ewentualnie osoby, które zachorowały, będą miały czas, żeby dojść do siebie, żeby rzeczywiście wyzdrowieć w tym okresie dwóch tygodni i mam nadzieję, że wrócimy do normalnej pracy po dwudziestego trzeciego października. Reagujemy e, oczywiście natychmiastowo i dynamicznie na sytuację. W związku z tym chciałbym, żeby mieszkańcy Nowego Sącza, żeby także pracownicy szkoły, e, osoby, które uczą się, uczniowie po prostu pierwszego liceum, wiedzieli, jaka jest sytuacja i od Państwa otrzymali taki przekaz.
A jak w innych szkołach wygląda sytuacja?
W innych szkołach nie jest, nie jest tak źle. Są trzy szkoły, które, w których się pojawiły, pojawiły się pojedyncze osoby, ale tak jak powiedziałem, tak pojawienie się takiej osoby w klasie powoduje, że cała klasa jest na kwarantannie. Dodatkowo też osoby zamieszkujące z tymi uczniami stają się osobami, które wchodzą w okres kwarantanny i to powoduje, że rzeczywiście tam się rozlewa ten problem, nawet już nie samej choroby, prawda, tylko pewnego rodzaju takiego dysfunkcji wielu, wielu grup osób związanych z jakąś szkołą czy z osobą, która akurat jest zakażona.
Technicznie szkoła jest przygotowana do zajęć online?
No na szczęście jest to szkoła średnia, więc automatycznie uczniowie są na, na wyższym poziomie, jeżeli chodzi o obsługę tych wszystkich urządzeń, komunikatorów. Wiem, że te lekcje się już odbywały zdalnie w, w zeszłym roku w pierwszym liceum, więc tylko będzie taka prośba, żeby rzeczywiście nie stracić tych dwóch tygodni z procesu edukacyjnego. To jest bardzo ważne, szczególnie dla klas pierwszych, a jeszcze ważniejsze dla klas maturalnych, tak żeby te wyniki później rzeczywiście nie, nie były złe tych, tych egzaminów maturalnych. Mam nadzieję, że, że te dwa tygodnie młodzież przepracuje i będę prosił o to grono nauczycielskie, aby tego dopilnowało.
Te pozostałe szkoły to są pojedyncze klasy?
Tak, de facto to są pojedyncze klasy. Nie ma, oczywiście monitorujemy cały czas sytuację. Jeżeli się coś pogorszy, jeżeli będzie jakaś sytuacja, że, że to się będzie nam w jakiejś szkole rozlewało, no to będziemy reagować też adekwatnie do sytuacji.